Witam na kanale Retrownia, gdzie gramy sobie we Floyda. Witam Was w kolejnym już odcinku. W poprzednim odcinku udało nam się wydostać z planety Filb. No jak się okazało, Dolores się odmieniła w momencie, kiedy zostaliśmy porwani przez statek transportowy. O ile dobrze pamiętam, to był statek transportowy. No i koniec końców zostaliśmy dostarczeni tutaj do tej siedziby rebeliantów na Metro Prime, czyli wróciliśmy na stare śmieci. Jak się okazało, tutaj rebelianci zostali zinfiltrowani i generalnie zostali wyłapani. Aktualnie są w drodze na Cygnus Alpha. No i generalnie tutaj Dolores zleciła nam, żeby zorganizować jakiś transport z napędem międzyplanetarnym, czy jakoś tak. No i prawdopodobnie będziemy próbowali ich odbić. Na ten moment tutaj w sumie niewiele mogę zrobić, po prostu wyjdę. Jak widzicie, mam w ogóle cały czas strój tego więźnia z Cygnus Alpha, więc będziemy musieli coś tutaj ogarnąć. No na ten moment po prostu stąd wychodzę. Zaraz zobaczycie dlaczego. <laughs>
Czytajcie, czytajcie. Naukowiec Flojd ucieka z Cygnus Alpha. 20 tysięcy kredytów nagrody za informacje o
No właśnie, już wiecie.
Zamieścili moje najgorsze zdjęcie.
<laughs> Flojd jest aktualnie jednym z najbardziej poszukiwanych osób w Metro Prime, czy generalnie w tym świecie, więc musimy coś wymyśleć.
Wiesz co?
Co?
Jestem sławny. Moje zdjęcie jest we wszystkich gazetach.
Po prostu świetnie.
Po prostu jesteś zazdrosna o to, że nie zamieścili twojego zdjęcia.
To dlatego, że nic o mnie nie wiedzą. Udało mi się pozostać niezauważoną.
A może wybrali po prostu najbardziej estetyczną twarz?
Słuchaj, Flojd, zostałeś rebeliantem ledwie 5 klików temu, a już zachowujesz się jak jakiś cholerny bohater. Opanuj się trochę.
Ja...
To znaczy, że w zamian za jeden cykl chwały każdy obywatel doniesie na ciebie, jak tylko się gdzieś pojawisz.
No tak, nie pomyślałem o tym wcześniej.
No cóż, będziesz sobie musiał jakoś poradzić. Załatw sobie jakieś przebranie.
No, Flojd generalnie mądrością nie błyszczy. Tutaj mamy coś takiego jak Filing Cabinet. To jest taki regał po prostu. No takie archiwum, o tak to nazwijmy. Musimy sobie tam...
Nie mam co z tym zrobić.
Chyba muszę tam zajrzeć po prostu.
To jest różowy uniform obywatela płci żeńskiej.
O właśnie, i to jest bardzo dobrze, że tam jest ten uniform obywatela płci żeńskiej. Ja go sobie wezmę.
I zobaczmy jeszcze sobie tutaj, bo to jest ta gazetka. Jeszcze patrzę, czy coś jeszcze jest, ale stara gazeta.
Artykuł na pierwszej stronie traktuje o napadzie rebeliantów na centralną sterownię. Reszta to same reklamy i propaganda.
Dobra, zabierzmy tą gazetkę. I teraz tak, no musimy ubrać sobie tą sukienkę.
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
Nawet widzę, że tutaj jest pięknie kokardka dołączona.
Co o tym sądzisz?
Nie rozumiem.
Jako przebranie dla mnie.
Bardzo ładne. Do twarzy ci w tym.
Czego to ja nie robię dla rebelii?
No na razie to jeszcze za wiele nie zrobił, ale jeszcze mamy szansę się wykazać. No, piękna Floydyna.
To chyba nie w moim stylu.
Wyglądasz świetnie, towarzyszko Floydyno.
No, Floydyna.
Bardzo śmieszne. Nie po to się przebierałem, żebyś miała tani ubaw.
Nie, nie wyglądasz tanio, towarzyszko.
Wypchaj się.
Dobra, wiecie co mi się przypomniało, że chciałbym sprawdzić, jaki my mamy wykaz przestępstw, tak swoją drogą.
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
Czy to już jest nieskończona lista? O matko, teraz to byśmy poszli się <laughs> gdzie tam siedzieć? Byśmy zostali skasowani 50 razy. Wszystkie nasze pokolenia, do przodu i do tyłu. Były wymazane z historii. Tu jest nawet coś tam o linii produkcyjnej. Aha, że używanie linii produkcyjnej poza godzinami. To jak byliśmy w więzieniu. Oglądanie kanału rebeliantów. No dobra, nie będziemy tam wszystkich tych czytać, ale trochę tego się nazbierało już tych naszych przestępstw. Ale teraz jako Floydyna możemy już sobie śmiało po Metro Prime chodzić po starych śmieciach. Posprawdzamy się sobie, co się zmieniło.
Dajcie mi jeden kredyt, a ja wam dam całą galaktykę Omnigazety.
Tu mamy gazetki i muszę sobie jedną z tych gazetek zabrać.
Czytajcie trzech zdrajców skasowanych za zdradę stanu. Hej, obywatelu, albo płacisz, albo odkładasz tę gazetę.
No i odkładamy, tylko że
Omnigazeta.
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
odłożymy już teraz nie tą naszą, tylko tą starą. I to chodzi o to, żeby gdzieś tam zasiać jakiś zalążek informacji prawdziwych o tym świecie.
Po prostu odłożę to na miejsce.
Ale też przy okazji przyda nam się ta po prostu nowa gazeta.
Wszystkie kosztują po jednym kredycie za sztukę, jeśli chcesz kupić.
Nie, na razie dziękuję.
Na razie to my nie posiadamy za bardzo kredytów, ale będziemy musieli to zrobić i prawdopodobnie to poza kamerami będę robił, bo salon gier jest dosyć kłopotliwy, ale zobaczymy, może się uda.
Omnigazety!
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
Sprawdźmy sobie ten newspaper.
Na stronie tytułowej jest o mnie artykuł.
No w każdym razie to będzie nam potrzebne. O! Czy te reklamy teraz mam?
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
Tak, patrzcie, mamy reklamy różne. I jeszcze artykuł. To jak to jest teraz? Tu mam gazetę, mam reklamy i jeszcze mam raz... Chyba że to jest sam artykuł o mnie.
Na pierwszej stronie jest moje wielkie zdjęcie. Artykuł jest dalej.
O, niech mówi sobie.
Były pracownik Ministerstwa Galaktycznej Niepewności, Wydziału do Spraw Wypalania Kręgów w Zbożu, zbiegł z Cygnus Alpha. Obywatel Flojd 127 48 69 za popełnienie licznych przestępstw przeciwko Omnibrainowi, włączając w to zdradę stanu i permanentne niszczenie własności Omnikorporacji. Został zesłany do ośrodka penitencjarnego o zaostrzonym rygorze 34 cykle temu. Jednak już po 13 cyklach zauważono jego zniknięcie. Uważa się, że zdołał zbiec skradzionym statkiem więziennym, który rozbił się na planecie Filb. Służby bezpieczeństwa pojawiły się tam jednak zbyt późno i teraz uważa się, że Flojd powrócił na Metro Prime i nadal znajduje się na wolności. Jego ucieczka miała miejsce dokładnie 101 cykli od zainstalowania w więzieniu nowego, nowoczesnego systemu alarmowego.
No, widzicie, to teraz Flojd to jest nie lada szycha tak właściwie. Mamy jeszcze owsiankę zresztą z więzienia cały <laughs> czas. I mamy jeszcze strój Boga. Oj, ej, tutaj mamy pilocik do Sama. Ciekawe, czy mogę...
To nie ma sensu, skoro sam nie funkcjonuje poprawnie.
Aha, dobra. No okej, no to musimy wrócić na pierwsze, znaczy w sumie na parter. No tu jesteśmy na poziomie pierwszym, musimy wrócić na poziom zerowy. Zobaczymy, czy nasz motorek jeszcze stoi. Przynajmniej byśmy chcieli, żeby stał. No musimy zorganizować pojazd o napędzie międzyplanetarnym, więc no generalnie na motorku może być ciężko, ale przy pomocy motorka będzie nam łatwiej cokolwiek ogarniać. Jak widzimy, nasz motorek stoi.
Nie ma już tutaj tych kontrolerów śmiesznych, co się kochali wzajemnie. W sumie jeden to był kontroler, a drugi to był pilot. Okej, mamy tutaj, widzicie, motorek, ale mamy założoną blokadę. Straż Miejska musiała podjechać.
Wygląda teraz dość mizernie. <laughs>
Ty. Bez kasku?
I co ja teraz zrobię?
Zapłacisz grzywnę, obywatelu. Obywatelko.
Za co?
Ponadterminowe parkowanie.
Ale ja nie mam pieniędzy.
Przykro mi, obywatelko, według przepisów.
No co ty, <laughs> obywatelu? Z pewnością dojdziemy do porozumienia.
Obawiam się, że nie, obywatelko. To byłoby pogwałcenie tego, gdybym, no wiesz.
Ile wynosi grzywna?
Zaraz sprawdzę. 43 kredyty, obywatelko.
To wygląda na to, że nigdzie nie polecę.
Na to wygląda. Miłego cyklu, obywatelko. Powinnaś trochę poćwiczyć z tymi nogami, zanim spróbujesz jeszcze raz, obywatelko.
No dobra, Floydyna generalnie już się wczuła w rolę obywatela płci żeńskiej. No i tak jak widzicie, na ten moment stąd nie możemy ruszyć, byśmy musieli zapłacić no, karę, tak, za zbyt długie stanie. Staliśmy w sumie ponad... W sumie to nie wiem, ile my tutaj mogliśmy być, no bo ileś czasu lecieliśmy na Cygnus Alpha.
Obywatele Metro Prime, mówi do was.
Według tego, co przeczytaliśmy w gazecie, to byliśmy około 13 dni, tam, czy tam cykli, no to jest jako dzień. Tak liczę.
Obywatele Metro Prime, mówi wasz jedyny i niepowtarzalny Omni.
No dobra. Byliśmy 13 cykli na Cygnus Alpha, potem byliśmy przez chwilę na Filb, nie wiadomo ile to wszystko tam trwało. Także no myślę, że około 20 cykli minęło przynajmniej.
U nas kupicie najświeższe Metro News.
No także troszeczkę za długo staliśmy na tym parkingu. No i idziemy teraz do Dolores się poradzić, co ja mogę zrobić z tym, bo Flojd jest na tyle przygłupi, że nie jest w stanie sam nic wymyśleć, trzeba się posługiwać Dolores.
Ech.
Co znowu?
Mój kosmomotocykl został zablokowany. Co mam teraz zrobić?
Flojd, jeśli chcesz być jednym z nas, musisz się nauczyć myśleć samodzielnie.
Myśleć samodzielnie dobrze.
Spróbuj wyobrazić sobie, co ja bym zrobiła w takiej sytuacji.
<laughs> Teraz coś głupiego.
Już wiem.
Co wiesz?
Już wiem, co ty zrobiłabyś w takiej sytuacji.
Tak?
Kazałabyś komuś rozwiązać ten problem za ciebie.
Ech, Flojd, musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Przydałaby mi się jakaś pomoc. Hej, a co z tym gardumem?
Gdzieś się pewnie kręci na Metro Prime. Jeśli go odnajdziesz, może faktycznie pomoże ci z tym motorem.
Jak planujesz uratować naszych towarzyszy?
Na razie załatw dla nas transport. Resztę wyjaśnię ci później.
To ja już pójdę.
Dobra, no to w takim razie, no ja wiem, gdzie jest Gardum, więc od razu pójdziemy do niego, nie będziemy tutaj marnować czasu. Faktycznie jest na Metro Prime. A tak sobie pomyślałem, że przecież, no tak, Flojd niby zmienił tożsamość, ale jeżdżenie bez kasku to nadal jest przestępstwo, więc jak on będzie jeździł bez kasku, będzie ryzykował, że szybko go nową tożsamość również spali.
U nas kupicie najświeższe Metro News.
No ale powiedzmy, że pewnie bierze to pod uwagę nasz Flojd, który niekoniecznie bierze cokolwiek pod uwagę. Musimy iść sobie do ministerstwa, pamiętacie tą lokację? Stamtąd zresztą zostaliśmy wysłani na Cygnus Alpha bezpośrednio.
Molly!
A, tutaj Molly, bo Molly nie ma. Właśnie, bo ja chyba się pospieszyłem. Nie w ministerstwie, tylko tutaj jest.
Gdzieś ty się podział?
O właśnie, widać go nawet lekko przed ministerstwem. Widzicie? Jak się dobrze przypatrzeć, to tutaj widać jego głowę, on tutaj stoi.
Pozdrawiam was, obywatele!
Coś tu jest nie tak.
Towarzyszu Flojd, to ty? Tutaj. Tutaj jestem.
Gardum? Szukałem cię wszędzie.
W tej chwili działam w utajnieniu. O co chodzi?
Mój kosmomotocykl został zablokowany w dokach.
Założyli klamrę, co? Rozumiem. Będziemy potrzebowali czegoś do odwrócenia uwagi, żebyś mógł to spokojnie zdjąć.
Odwrócenie uwagi. Właśnie o czymś takim myślałem.
Da się załatwić, towarzyszu. Skontaktuję się z jednym z sympatyzujących z nami pilotów i zaaranżujemy mały wypadek. Wypatruj frachtowca z oznaczeniami KOP 13 DUP 3.
Kop 13, dub 3. Dobrze.
Muszę znikać, zanim mnie ktoś zauważy. Żegnaj, towarzyszu.
Top 13, dup 3. W ogóle tak mi się skojarzyło, że tutaj będzie jedna taka zagadka, gdzie trzeba będzie ustawić chyba jakieś parametry, czy tam no, liczby jakieś, ale one będą wzięte z różnych informacji i generalnie to jest chyba jedna z najbardziej skomplikowanych zagadek generalnie we wszystkich grach, jakich kiedykolwiek grałem. Postaram się wam to wyjaśnić, bo udało mi się znaleźć właśnie takie uzasadnienie, jak rozwiązać tą zagadkę i to uzasadnienie jest na kilka <laughs> stron, ale postaram się to streścić wam jakoś, bo tak jak mówiłem, staram się wam jak najwięcej wytłumaczyć tych zagadek, żebyście też rozumieli, o co w ogóle w tym chodzi, a nie żebyśmy tylko po prostu klikali bez sensu, bo wiadomo, rozwiązanie z neta łatwo wpisać, ale zrozumieć też jest ważne, przynajmniej dla mnie, żeby jak gram, żeby rozumieć zagadkę. Bo jak już mam rozwiązanie z neta, to przynajmniej chcę wiedzieć, jak do tego dojść, tak? W razie czego samemu. Dobra, w każdym bądź razie tutaj musimy sobie... Jesteśmy w obserwatorium, też pamiętamy tą lokację, tutaj kopnąłem maszynę i tutaj musimy coś zrobić. Teraz sobie zerknę tylko. Guzik niebieski najpierw byśmy musieli wcisnąć. Aha, czyli to jest pewnie tak, wynormowaliśmy ciśnienie tam w tej śluzie. Teraz wciśniemy sobie guzik zielony. Ok. I teraz możemy spojrzeć tutaj przez to okno. Kop 13, dup 3. W sumie to nie bardzo wiem, co tutaj ma się wydarzyć. Nie wiem, czy tutaj coś przyleci z taką informacją. W ogóle tam na niebieskim budynku jest Ataro. Tak, z Atari pewnie podróbka. No tutaj coś takiego lądowało, ale... No dobra, nie mam pojęcia co tutaj, ale musiałem przez to spojrzeć i na razie stąd wyjdziemy po prostu. No i pójdziemy do salonu gier, ja wam pokażę, o co chodzi, bo będziemy próbowali, znaczy musimy zdobyć pieniążki, tak czy siak. I salon gier jest tutaj dosyć fajny, tylko że po prostu dosyć długo to trwa, więc prawdopodobnie jakbym chciał wam to wszystko pokazać, to będzie to przynajmniej jeden odcinek. No i tak się zastanawiam, bo w sumie i w Lary mieliśmy taką sytuację, że przez cały odcinek graliśmy w karty i jeszcze w jakiejś gierce też było coś takiego, że prawie cały odcinek robiliśmy jakąś jedną zagadkę. No i tak się zastanawiam, że prawdopodobnie tutaj też akurat tak zrobimy, że po prostu jeden odcinek będzie bonusowy, taki może nawet ponad właśnie plan, że wyjdzie poza środą i sobotą, tylko na przykład wyjdzie sobie tam w czwartek, a właściwie to może bardziej w niedzielę, bo ten odcinek, który teraz nagrywam, Jest piątek, wy go sobie obejrzycie w sobotę jutro. To może no nie, no na niedzielę i tak nie dam rady, ale jakoś postaram się, żeby odcinek bonusowy był z samego grania na salonie, żeby się pojawił po prostu poza kolejnością.
Witaj, obywatelu, to znaczy wirtualny obywatelu.
Siemasz, gość. Widziałeś już najeźdźców z ziemi?
Nie.
Kopię tyłek. Spójrz na te renderowane tekstury, człowieku. Czujesz normalnie, jakbyś tam był. Dam, dam, dam. Chwyta. Dam, dam, dam. Chwyta.
Czy z tobą wszystko w porządku, obywatelu?
No jasne, człowieku, spoko.
Dobra, potrzebuję jakieś tokeny.
Poproszę trochę żetonów.
Trzymaj, koleś. Baw się dobrze, stary.
W sumie to fajnie, że dostaliśmy te żetony gratis. Tu jest kiosk.
To tutaj kręci się wirtualny obywatel, który prowadzi ten biznes.
Aha. Jeszcze tu mogę sobie zerknąć. Grabber Machine. Zaraz dokończę tam ten wątek.
To jeden z tych idiotycznych automatów, gdzie kierujesz sztuczną ręką i próbujesz chwycić nagrodę. Byłem w tym mistrzem jako młody obywatel.
<laughs> No, także zrobimy właśnie specjalny odcinek bonusowy, gdzie będę tylko grał i kto po prostu nie będzie chciał obejrzeć tego, to nie obejrzy. I tak będzie chyba najkorzystniej. Ja sobie tutaj muszę zapisać grę tak czy siak.
Bądź pozdrowiony.
Bo zapewne za chwilę skończymy. No troszeczkę będzie krótszy odcinek dzisiaj. Będzie około 20 minut. I tylko wam wytłumaczę właśnie, o co tutaj chodzi. Mamy tutaj automat z Simona, tak jak widzicie.
Chyba trzeba wrzucić do środka żeton.
Okej, wybaczcie, ale kurier mi zadzwonił i musiałem spauzować na sekundę, bo tu pies jak zacznie mi wyć, to jest koniec. Dobra, wytłumaczę wam, o co tutaj chodzi. Mamy tutaj taki automat z Simonem, tak jak widzicie. I jak wrzucimy sobie do niego monetę, to będziemy mogli zagrać w gry.
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
Gry będą losowe i tu jest ten problem. Już patrzę, jak to tutaj jest opisane. Dobra, gry są losowe, ale będziemy musieli wykonać 6 gier, znaczy tak jakby przejść 6 gier z rzędu na jednym żetonie i wtedy wygramy nagrodę główną, którą chcemy wygrać, bo po prostu no po prostu tyle będziemy potrzebować, tak, tych żetonów. I tak jest gra skonstruowana, że nie wystarczy na przykład po małej kwocie wygrywać, tylko musimy faktycznie wygrać wszystkie te 6 gier z rzędu i wtedy dostaniemy tą najważniejszą nagrodę, czyli tam te 240 chyba żetonów, jak tutaj dobrze widzę. Także pokażę wam tylko, jak to wygląda teraz. Wrzucamy sobie żeton.
I te gry będą losowane. Nie pamiętam, czy się mogą trafić. No, na przykład... Aha, tutaj dopiero teraz sobie klikamy start. Chyba nie mogą się dwa razy te same trafić i gier jest chyba więcej niż 6. Po prostu możemy dobrze wylosować albo trudno. I niektóre gry są bardzo proste, a niektóre gry są dosyć trudne. Tu mamy balancing krasnoludów.
Użyj wszystkich karzełków, aby zbalansować huśtawkę. Pamiętaj, czas ucieka.
No i tutaj mamy coś takiego, że musimy tych karzełków tak ustawić, żeby po prostu zbalansować huśtawkę, tak jak tam zostało powiedziane. Więc musimy kombinować. No, akurat mi się udało. Mam nadzieję, że zapamiętam to. No i dobra, nie będę teraz grał dłużej, żeby nie przeciągnąć.
Brawo, masz w banku 5 żetonów.
No, mamy 5 żetonów, a musimy mieć wszystkie żetony, nie? <laughs> W sensie wszystkie, jakie istnieją na świecie. Także w kolejnym odcinku zagramy. Ja sobie teraz to wybiorę.
Wracaj szybko i zagraj ze mną jeszcze.
No, ale tak jak wam powiedziałem, my będziemy musieli koniec końców rozbić bank, czyli musimy wygrać wszystkie żetony, bo tutaj tak naprawdę widzicie, że nawet ich nie dostałem, nie?
Bądź pozdrowiony, towarzyszu.
Jak wygramy główną nagrodę, to nam się pojawi dodatkowo, że właśnie tam jest dużo tych żetonów, będziemy mogli to wymienić na nagrodę chyba główną albo coś takiego, zobaczymy. Także kolejny odcinek będzie poza kolejnością, nie wiem kiedy, bo już dzisiaj go na pewno nie nagram. Może mi się uda nagrać go w poniedziałek, wiecie, i wtedy się pojawi we wtorek bonusowy, a w środę już będzie kolejny odcinek z dalszą częścią historii. Także tak się może umówmy. A teraz już dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych. Cześć!